Niebo skąpi suchej ziemi kropli deszczu.
Telewizja Kino Polska zaprasza na film Obywatel, który w ramach akcji Kultura dostępna w sieci Kin Helios oraz w warszawskim kinie Iluzjon 21 maja o godzinie 18 będzie można obejrzeć za jedyne 10 złotych.
Ja zbeczkę do domu wpuściłem. Co ja narobiłem, mamo? Ja chcę umrzeć. Ratuj mnie, mamo!
Tej nocy postarzałem się o ładnych parę lat.
O filmie Obywatel z Jerzym Stuhrem, aktorem i reżyserem filmu, oraz Maciejem Stuhrem, odtwórcą głównej roli, rozmawialiśmy na festiwalu w Gdyni.
Są tam epizody stricte komediowe, no, takie nawet momentami slapstickowe, z przebieraniem się za kobietę włącznie w moim wypadku.
Cześć. Tu jest zajęte, proszę pani.
Chłopaki, to ja, Janek. Miało być we czwartek, nie?
Jasiek, aleś ty jest gość, Jasiu. Wytrzymałeś. Especji się nie dałeś. Jestem twoim idolem, Jasiu.
Ja jestem spokojny co do jednego, że zrobiłem, jak chciałem. Było i gorzko, i śmiesznie, i się to przeplatało.
No ale cudnie to powiedziała, mi to od razu widać aktorka.
Tak.
Ale tak skromniutko, nie?
tak,
4 czerwca 89 roku skończył się w Polsce komunizm.
Wywiady z wybitnymi twórcami filmowymi oglądaj w każdą niedzielę o godzinie 19:30 w telewizji Kino Polska w programie obowiązkowym.